Siema w kolejnym filmie. Ten film jest kontynuacją dnia z poprzedniego filmu, więc jeżeli ktoś nie widział poprzedniego, to zachęcam do nadrobienia, a w tym dalsza część dnia, także zapraszam do oglądania. Ja się zastanawiam, czy ta część nie będzie chciała wrócić z powrotem. Jak tutaj siachę? Będzie chciała chyba. Jeszcze trzyma, czy nie trzyma? Nie, może już nie trzyma. To chyba nie klapie. Teraz zobaczymy, jak się to weźmie ciągnikiem, co będzie. Mama kiełbaski piecze, to na początek trzeba gałęzie trochę ogarnąć, żeby tu nie przeszkadzały. Później się je zgarnie na tamtą kubkę. Z tej strony jeszcze. Taki sam manewr. Tam jest piła, żebym jej nie przejechał. No, chusteczkowo ją trochę postawiłem, ale trudno. No, jeszcze to gałęź została. Trzeba ją będzie ciągnąć piłą. A, stoi na tej. No, ale tu już się zrobiło ładnie. Przejazd jest. No, już kiełbaski są? Jeszcze chwila, nie? Zdążę załadować. Nie dociąłem gdzieś. Taki jest fakt. I cały 8-metrowy kawałek próbuję targnąć. Kurde. Gdyby to było w lepszym miejscu, to już trzy takie byśmy załadowali. Ach. O, tu nie jest docięte.
A z której strony? Dobra. Już dotnę bez nagrywania, nie mam jak. Przerwa obiadowa. Mama mówi, że ostygną. No tu ten kawałek dociąłem. Się przodem lekko zagrzebałem. Cała kiełbaska ci się pali? <laughs> Jedna w ustach, druga się pali. <laughs> No i elegancko. Jest. No i taka piękna przerwa obiadowa. Pyszny obiadek. Już kameruje się? Tak się. Dobra, wyłącz. Jak obstawiacie? Poleci? Nie, chyba. <laughs> Poleciało. <laughs> Zrobiło klap i nie ma. Jakby się tutaj nic nie stało. Oho, tu jest miękko. Trzeba będzie od innej strony to jakoś. Czekajcie za... A, i teraz idealna miniaturka będzie. Czy nie? <laughs> Ale strasznie szybko się tutaj zapada ten ciągnik. Ale tylko z tej strony, nie?
Się niziutki zrobił do wejścia. Jak autobus. A, odbezpieczyło mi się. No, gdzieś mi zginęło. No szmordę. A nie, dobra. Nie zginęło. Tylko się wypięło. Oddaję mamie kamerę, jak utopię, będziecie mieli na nagraniu. W sumie już utopiłem. Teraz trzeba dojechać. Mama mówi, żeby to przeciąć i wywieźć dwa kawałki. Ale nie po to oni płacą za internet i subskrybują mój kanał, <laughs> żeby takich akcji nie oglądać. Patrzcie. Jak to ciachnę, to z tej strony dojadę, bo tutaj utopiłem w tym miejscu, w tym miejscu i jeszcze gdzieś. <laughs> Tu jest strasznie miękko. Dobra, jeszcze raz spróbuję z tej strony. Jak mi nie wyjdzie, to wtedy się poddam i przetnę to na pół. <laughs> Ale chwilę się pobawię. No, tutaj w miarę przód jest stabilny.
Tu masz akurat.
Daję szeryf 6. Kurde. O, pierdziele. Ups.
To już walka o honor była! Dało radę! Mamy to! To jest sprzęt do lasu.
A się nie
To jest ciąg. Nagrało się, nagrało. Elegancko.
O, już tu jest.
Mamy tu wszystko ogarnięte. I teraz jeszcze te krzaki porządkujemy do pełnej przyczepy i spadamy stąd. Zgubiliśmy kamerę po raz drugi. Gdzie ona może być? <laughs>
Mówi się coś odblaskowego dać.
Tutaj trochę naryłem, ale udało się. Elegancko. Ja to wam zaraz kamerą nagram, tylko ją znajdę. <laughs> Przed chwilą ją miałem w ręku, nie? Doszedłem do przyczepy, nie ma kamery.
No to chwilę miałeś to przecież.
No miałem. Oddałaś mi przed chwilą i te kieszenie w tych spodniach są do dupy. Troszku. Tak włączyłem ten dźwięk do lokalizacji, tak się rozglądam, mówię, gdzieś tu pika, nie? W kieszeni, kuźwa.
A jak to się wyłącza? 38% baterii jest. Elegancko. No, paliwo mi się skończyło. Uzupełniłem paliwo i uzupełniłem olej. No, tutaj. O, takie trzy tutaj grube kawałki są. Jeszcze trochę tego drobnego dorzucimy z tamtych, co zetnę na tą stronę. Tutaj mamy tą kubkę i będzie pełna przyczepa. I będzie miał pracownik co ściąć. O, w mordeczkę. Minimalnie za daleko. Ja podciąłem z tamtej strony i mi łańcuch, znaczy całą prowadnicę skleszczył. Także no, robię tutaj porządek. Tutaj turem się zaprę, to się ją wyciągnie. Tylko no, trzeba najpierw te gałęzie wszystkie uprzątnąć stąd. A, trzeba chyba bardziej z tamtej będzie podjechać. <coughs> Zajadę? Zajadę. Chyba. Elegancko. No tutaj jest ta gałęź, która wisiała na samym słupku. Kurde, niepozorne to się wydawało, ale trochę drewna będzie. Z takiego drzewka. No i tu mamy wszystko sprzątnięte. Jeszcze tamta kubka gałęzi i jedziemy. A, tutaj trochę naryłem. Tutaj przekopałem. O, widzicie, co tu jest? Taki torf, czy jak to się tam zwie. Jeden obrót koła i ciągnik tak tylko się zapadał. Tu by się rębakiem przydało przyjechać, bo gałęzi dość dużo jest. Z pół przyczepy, może przyczepa by była. Czy jeszcze raz przyjedziemy? Może jakieś inne drzewa pościnamy? Jeszcze, żeby gałęzi więcej zgromadzić? A, tu może pół przyczepy nie będzie, ale trochę by było na niej. Tutaj jest kubka, tam jest kubka, tylko tak, te kubki no, są takie drobnych gałęzi. Za dużo może je poobcinałem jak na rębak. Było dłuższe pozostawiać.
Nie wiem, czy ziemia się tak zmarzła, nie mogłem się wbić, a jak się wbiłem, to nie mogłem podnieść. I tak chyba z 10 razy przód, tył. Tutaj odbezpieczyłem, żeby to tymi widłami poderwać. No i przyczepa będzie pełna. No. I jeszcze to. I mamy wszystko. No i na pusto w sumie nie będziemy wracać. Coś tam jest, parę drewienek. O kurde.
Tego? Coś nie dojdzie?
A dojedzie chyba. Chyba dojedzie. Bądźmy pozytywnej myśli. Trzeba będzie z rozpędu przez te nieużytki przejechać. Tak, przyczepa gdzieś wpadnie, jakiś lekki dołek, to będzie bieda. Chociaż no, zmarznięte nie jest to. Koła powinny mieć przyczepność. No znaczy jest zmarznięte, ale nie ma śniegu, o. Tam jest goła ziemia, więc myślę, że damy radę. Tylko lekkie nierówności tu są. A, na spokojnie. Wszystko zamarznięte, śniegu nie ma. To idzie ciągnik. Najgorzej właśnie jakby był śnieg i się koła zaczęły ślizgać. Wtedy one mają zero przyczepności. Ułoży się teraz wszystko na przyczepie i po drodze nic nie spadnie.
Taka Skoda podjechała. Coś ala naszego. Nie, tylko nasza Kodiaq, a ta nie wiem, czy nie będzie Kamiq albo ta mniejsza. Mówię, co to za gościu idzie? Przedstawiciel z Playa. Światłowód uruchamiają tutaj 10 lutego. Także fajnie, fajnie. I ofertę przedstawiał i sądzę, że Orange ceną nie przebije tej oferty. Bo za telewizję satelitarną plus Netflixa, abonament komórkowy z internetem chyba 300 giga. Mówiłem, że telefon stacjonarny. To taki pełen pakiet, co teraz miałem, no to 110 zł wychodzi. Internet światłowodowy 600 na pobieraniu. W telefonie 300, no. Także oferta fajna. No i w końcu będzie światłowód. Tylko minus jest taki, że stówka na wysyle. W Uniejowie mamy 150 na wysyle. Także szybciej się filmy tam będą przesyłać. Chociaż tutaj filmów tyle przesyłam, że <laughs> teraz mam 0,5 na wysyle, także o czym my rozmawiamy? 0,5 a 100. 200 razy szybciej. Ale tak podobno parametry linii na to pozwalają, że tam mówi w Uniejowie pewnie masz Nexerę czy jakąś tam inną, to właśnie jest, że połowa prędkości, a tutaj jest maksymalnie stówka na wysyle. 600 na pobieraniu. No i Netflixa dorzucają, aczkolwiek ten serwis i tak zszedł na psy, chociaż kilka tytułów fajnych może by się znalazło. Także no. O, lampy się zaświeciły właśnie. A internet mam w Fendzie, właśnie z Playa, i tam w sąsiedniej wsi jest stacja przekaźnikowa, także i zasięg to tutaj mają w chuj lepszy w mojej okolicy. A tutaj się to wyrzuci, będzie ok.
Zgarnę to zgarnę. Powinienem dać radę. Muszę to trochę popchnąć. A, nie uda mi się tak chyba. Kurde. Tak, muszę otworzyć. I wtedy mi się może uda. Tylko żeby w bok nie wjechać, bo by bolało. Kurde, siłowniki by się przydały dwustronnego działania. A, tak nie zrobię chyba. Aj. Kurde. Teraz bok mi się otworzy i w maskę mi jeszcze uderzy. A, już nie widzicie. No jak ładnie. Nadepchnąłem i udało mi się burtę otworzyć. I teraz to można po podłodze pchać. Chociaż tu już dość dużo spadło. Jeszcze trochę zostało. O, sprzęt pod dachem. Godzina po 17. I na dzisiaj to chyba by było tyle. A, jeszcze wam pokazać oświetlenie w garażu. Jak daję radę. Jak ładnie widać. Oświetlenie będę kończył w sobotę. Chyba że coś by było innego do zrobienia. Bo tutaj jeszcze z 2 godziny pracy. Może nie całe. Tak te lampy świecą. Elegancko, nie? Żeby tu coś porobić ewentualnie. Nawet jeżeli tu by była jakaś półka, coś, warsztat, chociaż warsztat jest tam, nie? To światła to wystarczająco. W każdym punkcie, nie? Jest wystarczająco. No, jaki ten samochód brudny? Ktoś nie umył. <laughs> Dobra. A, przewodu jeszcze nie wyrzuciłem z kryjówki. Muszę go wyciągnąć, żeby nie jeździł. Także tak. Wszystko na dzisiaj i w tym filmie także, więc standardowo, jeżeli się Wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę, tutaj macie mój kanał. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla Was, jeżeli nie widzieliście, to wbijajcie i do następnego. Cześć!